Dobrze, jak widzicie, oba kołpaki są zrobione. E, jeszcze są całkowicie mokre. Jeżeli chodzi o nałożenie farby na tych e, wypełnionych tym materiałem, e, będę musiał jeszcze delikatnie przeszlifować raz e, taką, taki kołpaczek i, i położyć farbę jeszcze raz, aby e, sobie tą powierzchnię e, ujednolicić. Nie pokazywałem Wam chyba jeszcze dwóch drzwi, które również pomalowałem. Z tej strony no, leżały w zasadzie na desce, więc nie, farba tutaj się nie dostała. Została tu jeszcze jakaś resztka starej farby. To sobie jeszcze wyczyszczę i podmaluję sobie na czarną, na czarno boczki drzwiowe. Tak samo postąpię w przypadku tych drzwi. Także tak to będzie wyglądało i takie będzie mm, moje pole działania teraz. Dobrze, słuchajcie, mam tutaj niedużą e, część pracy, mianowicie odbłyśniki, które sobie teraz schną. Nie wyglądają one jeszcze zbyt dobrze, ale e, po wyschnięciu na pewno troszeczkę e, zmienią swój, swój wygląd. E, powiem Wam, że e, teraz sobie lampy ogarniemy, e, przeczyścimy. E, Z góry muszę Was też przeprosić za, e, za to, że po prostu e, w samej kamerze niewiele widać. Niestety nie jest to proste w ujęciu tego wszystkiego. Hmm. Elementy są po prostu małe i wiadomo jak wychodzi. Na ujęciach z bliska wydaje się to jeszcze bardziej brzydsze, lecz tak jak mówię, wszelkiego rodzaju tutaj te mazy i grubsze, grubsze warstwy farby to sobie zniknie na pewno po wyschnięciu. Także tak to wygląda. Ja teraz spróbuję się zająć reflektorem, ponieważ ponieważ <clears throat> zaraz go tu znajdziemy. Właśnie. Zaraz wam go tu pokażę, bo tu mam taki pojemniczek z tymi wszystkimi elementami do tego modelu. O Jezus, wyjmę albo nie wyjmę. Najlepiej to wysypię po prostu. Ja zaraz wam tutaj to zaprezentuję.
Hmm, gdzie to tu jest? O właśnie. E, jak widzicie, tu jest jeden klosz i tu jest drugi w częściach. Niestety jest pęknięty. E, zaraz wam dokładnie pokażę. E, przy wyjmowaniu tego wszystkiego, tego, tego całego szkła, nazwijmy to, e, plastikowego klosza, niestety e, sobie to pękło. Było to dosyć mocno sklejone przeze mnie, wiadomo, w sposób nieumiejętny. O ile ta, ten klosz jeszcze wiadomo, jest dobrze w miarę, natomiast tutaj będę musiał trochę pokombinować. Pokombinować coś z poklejeniem tego, ponieważ obawiam się, że będzie widać, będzie widać ten, no, ślady łączenia. O Jezus, jeszcze mi to uciekło. Ślady łączenia. No, to jest wiadomo, tak przyłożone tylko na chwilę. To trzeba jakoś sobie to ogarnąć, wzmocnić, żeby tego plastiku pęknięcia nie było widać. Spróbujemy to jakoś zamaskować. Może się y, to uda. Zobaczymy. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka wygląda to dosyć nieciekawie, jeżeli chodzi o te odbłyśniki. Jednakże przeprowadziłem już próbę wsadzenia jednego z szkiełek, tych całych akurat, do prawej lampy. I muszę wam powiedzieć, że maskuje ona to w dosyć ładny sposób, także nie widać tych wżer tak bardzo. Także myślę, że tak to zostawię. Natomiast muszę coś pomyśleć z tą lampą, która jest pęknięta, z tym szkłem, które jest pęknięte. Mam nadzieję, że coś się uda z tego pokleić i coś się jeszcze uda z tego odratować. Także yy, no cóż, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że będzie w miarę, yy, w miarę, w miarę dobrze.
Ok, jak widzicie, lampy zostały zamontowane. Niestety tutaj tego pęknięcia tutaj nie da się tak dobrze zamaskować, jest odrobinę moim zdaniem widoczne <clears throat> w stosunku do, tego, do, do tej lampy. Natomiast yy, stwierdziłem, że nie docinam tutaj sobie żadnych e, plastikowych lamp z pleksji, ponieważ one zawsze będą się różnić, zawsze są pod kątem tego e, wyglądu e, troszeczkę inne. Składa się na to na pewno grubość tej pleksji, e, czy tam chociażby jakiegoś rodzaju e, zagięcia. Także tak to wygląda na chwilę obecną. Zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast jeszcze pozostaje kwestia doklejenia tych dolnych lamp. Tutaj, które mam w całości. Także myślę, że z tym nie będzie jakiegoś zbytniego problemu. Ale to dobrze, cieszy mnie to bardzo. Cieszy mnie to. Także, yy, także sobie teraz je przykleimy i myślę, że będzie dobrze. Ehm, więc tak, do tego czasu ostatniego nagrania e, zamontowa-, po zamontowaniu przednich oraz dolnych lamp e, domalowałem, postaram się to pokazać, aż nie wiem, czy jest to wykonane, bo jest pod światło trochę. O, e, domalowałem e, akcentowania e, grillu, e, grilla. E, tutaj sobie po prostu pomalowałem na czarne, na czarno, nazwijmy to ner-, te nerki, chociaż to nie są takie do końca nerki. E, oraz e, zrobiłem e, logo z srebrnej farby. Nie jest ono e, idealne, wiadomo, bo ciężko jest odwzorować w tak małym, e, w tak małym formacie e, logo F S O.
W międzyczasie również W międzyczasie również suszy się blenda, która została pomalowana, zabezpieczona e, taśmą malarską, e, została pomalowana, na to jeszcze siądzie, jak widzicie, jedna warstwa, ponieważ tutaj ta farba jeszcze się nie do końca położyła. Generalnie są jeszcze lekkie niedociągnięcia, także zmatowimy to sobie i nałożymy e, sobie warstwę jeszcze raz. E, można się tego było spodziewać, ponieważ jest to plastik, także no niestety e, nie chce się tak łatwo położyć. Natomiast ja myślę, że jak to przeschnie, to możemy pokusić się o położenie drugiej warstwy bezproblemowo i to powinno e, w jakiś tam sobie sposób się pokryć lepiej niż przy tej pierwszej warstwie. Mm, także tak, to są na chwilę obecną e, takie postępy pracy. Myślę, że następne będzie przy jakimś właśnie e, montażu, klejeniu tylnej blendy, ponieważ zacząłem tutaj sobie już czyścić, odkurzać z deka oraz generalnie będę czyścić, czyścił to również na mokro e, część wnętrza razem z podwoziem, także tak to wygląda na chwilę obecną. Więc tak, y, blenda została pomalowana. Y, pomalowałem ją również jeszcze oprócz tego lakierem bezbarwnym, aby się troszeczkę świeciła. Y, no i teraz sobie zawędruję na tył Poloneza. I myślę, że to będą już jedne z ostatnich czynności, ponieważ zostanie mi jeszcze kwestia ogarnięcia y, szyb. No tu sobie to wiadomo wkleimy. No i po prostu myślę, że będziemy już powoli ten modelek, modelik kończyć jako kolejny model, który będziemy mieli gotowy. Także tak to wygląda, wygląda na chwilę obecną. Blenda wklejona. Kwestia teraz dobrze to docisnąć, żeby to się nam nie, od, yy, nie odczepiło, nie odlepiło. Także myślę, że sobie teraz to na spokojnie jeszcze poleżakuję chwilę. Po czym być może zajmę się jeszcze Zajmę się jeszcze tą stroną, ponieważ troszeczkę tutaj blendy nie ma, gdzieś się przytopiła prawdopodobnie. No i trzeba będzie to poprawić po prostu, żeby to wyglądało jeszcze lepiej.